No cześć kochani, witajcie w kolejnym dniu magnetycznego pingwina Jarvis. <clears throat> Dzisiaj czwarteczek, w środę mnie nie było, gdzieś tam ten dzień uciekł. Gorąco. Gorąco, to dopiero będzie. No, także słuchajcie, jakoś udało mi się przywrócić do życia tego Samsunga. Widzicie, bateria się już ładuje 5%. No cóż, tutaj wychodzi na to, że, bo miałem obawy pewne, że taśma przycisków jest uszkodzona, ale jednak nie, bo widzicie, że naciskam sobie tutaj przycisk power, oczywiście bez plastikowych przycisków i telefon się wzbudza, więc jest ok. To musi się dobrze naładować. To musi się dobrze naładować i będziemy sprawdzać telefon, czy on jest sprawny. Tak jak wspomniałem, powiem klientce, przekażę klientce, że bateria no to raczej byłaby do wymiany, bo jest pięcioletnia, więc no akumulator pięcioletni to sami wiecie, jak funkcjonuje i na co można, czego można się po nim spodziewać i na co jego samego stać. Także tutaj nie będziemy to poddawać dyskusji. Dobra, ten telefon się ładuje, ja go odkładam i biorę sobie tego laptopa za chwileczkę na blat, bo też już zaraz do pracy uciekam, jest 6:23, więc czas najwyższy się powoli zbierać, także na popołudniową sesję magnetyczną przeznaczam tego laptopa. Tam go dogłębnie muszę już sprawdzić, ponieważ no, to się troszeczkę przedłuża, a klienci czekają. Także te telefony mi troszkę tutaj ostatnio niespodziewanie trochę zabrały za dużo czasu, no ale tak to w życiu bywa. Trzeba coś dobrze sprawdzić, żeby się przekonać, czy to się da naprawić, czy to się nie da naprawić i za wszelką cenę, jeżeli mam takie przeczucie lub poczucie, że coś można by więcej zrobić niż tylko obejrzeć telefon i powiedzieć, a nie da się, to próbuję. Łyk dobrej kawy, spokojnego poranku Wam życzę i do zobaczenia.